Zakupy w galerii handlowej to jedna z najpopularniejszych form spędzania czasu, szczególnie w większych miastach. Galerie handlowe oferują szeroką gamę sklepów, usług i rozrywek, dzięki czemu zakupy stają się nie tylko koniecznością, ale również przyjemnością. W dzisiejszych czasach, kiedy tempo życia jest szybkie, a wygoda ma ogromne znaczenie, galerie handlowe stanowią doskonałe miejsce, gdzie można załatwić wiele spraw w jednym miejscu. Pierwszą zaletą zakupów w galerii handlowej jest ich różnorodność. Większość galerii oferuje sklepy z odzieżą, obuwiem, elektroniką, kosmetykami, a także specjalistyczne punkty, takie jak księgarnie, sklepy sportowe czy jubilerskie. To miejsce, w którym można znaleźć produkty zarówno dla siebie, jak i dla bliskich, bez konieczności odwiedzania kilku różnych miejsc. Dodatkowo, liczne promocje i rabaty, szczególnie podczas wyprzedaży sezonowych, przyciągają klientów szukających okazji. Kolejnym plusem jest wygoda. Galerie handlowe są zazwyczaj dobrze zlokalizowane, często w pobliżu głównych tras komunikacyjnych lub centrów miast, co ułatwia dojazd. Dla tych, którzy preferują jazdę samochodem, dostępne są duże parkingi, co pozwala uniknąć problemu z parkowaniem. Zakupy w galerii to także komfortowe warunki, klimatyzacja, czystość oraz szerokie przestrzenie ułatwiające poruszanie się pomiędzy sklepami. Galerie handlowe to nie tylko sklepy, ale także miejsca oferujące rozrywkę. Coraz częściej znajdziemy tam kina, kręgielnie, kluby fitness, a także strefy zabaw dla dzieci. Dzięki temu zakupy mogą stać się formą spędzenia całego dnia z rodziną lub przyjaciółmi. Wiele galerii ma również liczne restauracje i kawiarnie, gdzie można odpocząć po zakupach, zjeść smaczny posiłek lub wypić kawę. Food court, czyli strefa gastronomiczna, oferuje różnorodne kuchnie, co zaspokaja gusta najbardziej wymagających klientów. Nie można jednak zapomnieć o pewnych wadach zakupów w galeriach handlowych. Duże skupisko ludzi, szczególnie w weekendy czy święta, może być uciążliwe. Kolejki w sklepach, hałas i tłok to elementy, które mogą zniechęcać niektórych klientów. Ponadto łatwo ulec pokusie i wydać więcej pieniędzy, niż pierwotnie planowaliśmy, ze względu na mnogość ofert i promocji. Podsumowując, zakupy w galerii handlowej mają wiele zalet, od szerokiej oferty, przez wygodę, aż po możliwość spędzenia czasu w atrakcyjny sposób. Dla wielu osób są one nie tylko koniecznością, ale również formą rozrywki i sposobem na relaks. Jednak warto pamiętać o pewnych wyzwaniach, takich jak tłumy czy łatwość w wydawaniu pieniędzy.